No siema guys, witam Was w swojej kuchni, a to oznacza tylko jedno, robimy cały dzień jedzenia. Jest w ogóle dzisiaj niedziela i mamy totalny dzień lenia, totalnie nic nam się dzisiaj nie chce, ale to też dlatego, że była zmiana czasu, a po drugie też byliśmy niedawno chorzy, więc jeszcze wracamy do siebie. W ogóle ta zmiana czasu tak kompletnie mnie rozwaliła, bo wiecie, ja jakby wiedziałam, że ona jest, miałam z tyłu głowy, że ona zaraz będzie, że jest w październiku, ale nie skleiłam, że ona była właśnie dzisiaj, w nocy, więc jest niby 12, ale czuję, że jest 13. Dlatego mam dzisiaj dziwny mindfuck i nie wiem, jakoś tak... Nie wiem. Tak czy inaczej. Stwierdziłam, że to jest taki idealny dzień na pozostanie w kuchni i tworzenie nowych, fajnych przepisów, jesiennych oczywiście. Czy mam pomysł na to? Nie. Kupiłam w ogóle dynię przed wyjazdem do Amsterdamu i na szczęście ona przeżyła, a martwiłam się o nią, bo właśnie nie wiem, jaka jest żywotność dyni takiej kulinarnej, bo w ogóle dynia zawsze mi się kojarzyła oczywiście z jesienią i z Halloween, ale tylko pod względem dekoracyjnym. Ja uwielbiałam w ogóle jakieś tworzyć fajne rzeczy z dyni, ale trochę bałam zawsze się jej smaku, więc moim wyznacznikiem kulinarnym, w ogóle moim wyznacznikiem smaku jesieni jest marchewka. Nie wiem jak u Was, możecie dawać znać, ale ja od zawsze, jak tylko przychodziła jesień, to jakieś takie słodkie wypieki u mnie musiały być z marchewką i cynamonem. To jest takie dla mnie idealne połączenie. I też tak dzisiaj będzie, oczywiście taki przepis też powstanie. Ale z dyni też chcę coś wykombinować, bo czas trochę pożyczać te smaki i nie bać się dyniowych rzeczy. Tak więc coś będę kombinować, co nie mam pojęcia. Chciałabym zrobić i coś słodkiego, i coś wytrawnego, więc zobaczymy. Totalny spontan. Ja w ogóle też wstałam już z 2 godziny temu i zaczęłam robić śniadanie, bo tak jak wspomniałam, u mnie marchewka. Śniadanie, cynamon to jest to połączenie, więc moja marchewkowa owsianka już jest w piekarniku i czeka na mnie. Tak więc może po prostu cofnijmy się do tego, jak ją zaczęłam tworzyć.
Ej, macie w ogóle taki posiłek z dzieciństwa? Taki, kurczę, nie wiem, ciasto bądź jakieś śniadanie, które kojarzy Wam się z jesienią, bo u mnie właśnie jest tak z tym przepisem. Kojarzę, że zawsze prosiłam mamę, żeby zrobiła mi takie ciasto marchewkowe z dużą dawką cynamonu i orzechów. I pamiętam, że jak mama robiła blachę tego ciasta, to ono znikało w jedną dobę. Ja takie uwielbiałam i stwierdziłam, że nie chce mi się już robić ciast, ale przemodyfikuję troszeczkę ten przepis, więc wymyśliłam marchewkową owsiankę. Taką moją z dzieciństwa, ale wiecie, na mój własny sposób, żeby była też prostsza do zrobienia i żeby nie było trzeba siedzieć nad nią pół dnia. No więc moje ciasto marchewkowe, bo można w sumie to nazwać trochę ciastem, jest proste, mega proste. Jedyne, co musicie tutaj zrobić, to w sumie ścierać marchewkę. Ja wiem, to jest czasami irytujące, ale będziecie mieć wprawę, uwierzcie mi. Ja jakby na początku też tego nie cierpiałam, ale potem kupiłam sobie tą zarąbistą maszynkę, którą widzieliście wcześniej i jakby ścieranie to jest 2 sekundy roboty. Do tego to, co jest takim moim najważniejszym game changerem, jeżeli można tak to nazwać, to jest to, że ja mielę płatki owsiane, żeby z tego wyszła mąka, bo wtedy to naprawdę smakuje jak ciasto. No i wiecie, klasycznie łączymy suche składniki z mokrymi składnikami, dodajemy takie dodatki, jakie nam się tylko podobają. Ja Wam tylko powiem w sekrecie, że moim ulubionym dodatkiem są maliny albo truskawki do tego. I nie może zabraknąć gorzkiej czekolady. Jezu, i posypcie na górze orzechami, jakimikolwiek. Ja mam swoje domowe, włoskie, które na szczęście rodzice mogli mi przywieźć w zapasie, więc voila, oto moje śniadanie. Of course, przepis Wam rozpiszę na dole.
O, bo nagrywasz teraz.
No. Dobra, i mamy gotowe dzieło sztuki. No ja Wam ogólnie chyba nie muszę mówić, jak to będzie smakować, ale oczywiście zrobię przy Was test. Jest mega gorące, więc pewnie będę musiała jeszcze chwilę zaczekać, ale jestem tak głodna, że już po prostu muszę. No, jest przepyszne. To jest właśnie dla mnie jesień. Marchewka. Nie wierzę w to. Spadło mi właśnie z widelca. Ale właśnie moje połączenie marchewka, cynamon, czekolada. Tak mogę zaczynać ten dzień. I w ogóle jeszcze Czarek kupił mi teraz, jak był w Żabce, Kinder Bueno, więc kusi mnie, żeby nałożyć jeszcze na górę Kinder Bueno. A co tam? Raz się żyje. Ale w sumie ja strasznie lubię kunszt taki Kinder Bueno, że właśnie wyjadanie... Nie, zostawię sobie Kinder Bueno na później. Zmieniłam zdanie. Kącik lekarstw. Ktoś tu był chory. Nie będę Was oszukiwać, wróciłam z powrotem do łóżka, bo stwierdziłam, że akurat jak dynia będzie się piec przez jakieś pół godziny, to jeszcze pooglądam sobie może jakiś serial, zaraz zobaczę. I strategiczne pytanie, słuchajcie.
Jak wy jecie Kinder Bueno? Bo ja, mimo tego, że robiłam to od zawsze i z wiekiem powinnam się tego uczyć, w sensie powinnam być tak jak dorosły człowiek, normalnie odłamując i jeść, ale ja muszę jeść to partiami, bo inaczej nie wytrzymię, w sensie każda partia jest dla mnie mega istotna. Więc ja odłamuję pierwszą część, wyciągam krem i dopiero odłamuję. Inaczej tego nie zjem. Ja w ogóle nie jestem fanem słodyczy, zawsze bardziej wolę wytrawne jakieś przekąski, jak chips albo jakieś takie inne rzeczy, ale tak mnie naszła chęć na Kinder Bueno, bo ja po prostu, nie wiem, chyba z pół roku nie jadłam, jak nie więcej. W ogóle nie jem takich batonów, bo one są na co dzień dla mnie ultra słodkie. Ja po prostu się całkowicie przesładzam tym, ale nie wiem, wydaje mi się, że w ogóle Kinder Bueno to jest taki mój baton chyba dzieciństwa. Macie jakieś takie swoje batony, które Wam się z czymś kojarzą i po prostu jecie je tak rzadko, ale jak już zjecie, to macie taki throwback do jakiegoś momentu. Bo to chyba mam z Kinder Bueno. W ogóle z Kinderkami. Że już ich teraz tak nie jem. Ja stałam się chyba jak taki dorosły człowiek, który je wytrawną czekoladę i takie inne rzeczy, albo wolę sobie sama coś upiec, co jest mniej po prostu słodkie. Ale jak już mam jakąś taką fazę na zjedzenie czegoś, to zawsze to musi być kinderek. O, wiecie, co jest najlepsze? Że ja chyba nie dam rady nawet zjeść takiego jednego paseczka, bo już jestem przesłodzona. No. Na razie styknie.
Dobra, obiad to był tak czysty eksperyment z mojej strony, w sensie wykombinowałam mniejsze wrapy, takie można powiedzieć tortille. Wiecie, takie jak w meksykańskiej kuchni można takie małe tortille zamówić, tylko ja kompletnie nigdzie w Polsce nie mogłam znaleźć takich mniejszych naleśników. Czasami tam chyba w Lidlu są dostępne, ale jak na złość oczywiście nie było ich teraz. Także na szczęście jak byłam w Amsterdamie, to znalazłam je prawie w każdym sklepie, więc obkupiłam się w zapasie. Pierwszy posiłek z dyni, jaki wykombinowałam, jest wytrawny i jest to obiad. Stwierdziłam właśnie, że potnę dynię na mniejsze plasterki, dodam kurczaka, przyprawię go z czosnkiem, jeszcze trochę miałam brokuła, więc również go ugotowałam.
I tu zaczynają się moje kombinacje alpejskie. Serio, jakby ja na bieżąco wszystko wymyślałam. Kompletnie nie miałam pojęcia, jak to będzie smakować, ale stwierdziłam, dodam moje ulubione składniki, jeżeli sama dynia będzie dobra, no to to nie może nie wyjść. I słuchajcie, ja pierdzielę. Wszystko dodałam, co tylko miałam. Kurczaka, brokuła, fasolę. I jeszcze dodałam na końcu kiełki, zobaczyłam w lodówce, że jeszcze mam mus mango. I tu Was zdziwię, bo ja właśnie mus mango uwielbiam dodawać do wytrawnych rzeczy, nie do słodkich. Na końcu posypałam płatkami chili i done, skończyłam to. I będę z Wami szczera. Ja pierdzielę. To było tak dobre, w sensie jak ja teraz to nagrywam i przypominam sobie ten smak, ja nadal nie dowierzam, że to było tak przepyszne. I co mogę Wam powiedzieć? Dynia smakuje bardzo podobnie jak przypieczony batat, więc genialnie, 10 na 10.
Dobra, słuchajcie, taka sytuacja, że jeszcze zostało mi trochę tej dyni, nawet całkiem sporo. I myślałam o tym, żeby zrobić jakieś ciasteczka. Na początku myślałam, żeby zrobić babeczki, ale ja w ogóle nie mam żadnych foremek na babeczki, więc to się mija z celem. Więc chcę zobaczyć, czy są jakieś proste przepisy na takie ciasteczka, ale żeby po prostu ich wyszło mało, bo ja nigdy nie jestem w stanie przejeść tych wszystkich ciastek, bo w niektórych przepisach tam jest, nie wiem, kilogram ciastek, cała micha tego jest. Wiadomo, mogłabym to porozdawać, ale dzisiaj akurat średnio chce mi się siedzieć 3 godziny w kuchni i lepić ciastka, więc wolałabym zrobić takie, wiecie, ekspresowe ciasteczka. No i żeby było jak najmniej składników, bo bez sensu ja strasznie nie lubię właśnie takich przepisów, gdzie składników jest 15, a etapów 20. Chciałabym tak max 5 składników, coś w tym stylu, więc researchuję sobie internet i patrzę, co tam mają ciekawego. Dobra, chyba mamy sukces. Znalazłam przepis, gdzie jest 6 składników, więc idealnie dla mnie. I co? No i wszystko można zrobić w blenderze albo w misce. Więc zastanowię się, jak to zrobię, żeby było szybciej. Znaczy, co to jest w ogóle za ruch? W sensie, wiecie, że mogę sobie ugnieść to widelcem. Wyglądają całkiem kusząco. Wiadomo, ja takich pewnie nie zrobię i trochę podmienię ten przepis na swój sposób, jak zawsze. Ale niby mają wyglądać tak. Fajnie, co? Dobra.
Spoiler alert, nie wyszło tak jak na obrazku, oczywiście mogłam się tego domyślić. Ale czy odbiegały od smaku? Nie mam pojęcia, bo nie wiem, jak smakowały te z obrazka, z przepisu, ale szczerze, te moje wyszły całkiem fajnie. I zapomniałam Wam nagrać, wyłączyłam nagrywanie, kiedy akurat blendowałam, więc zostawiłam Wam fragment, gdzie akurat <laughs> czyszczę blender, żeby Wam, nie wiem, wynagrodzić to, że nie mieliście tego, jak się męczyłam z blendowaniem. Wyszła mi taka dziwna Kleista konsystencja, ja już nie będę mówić, co to przypomina, zwłaszcza kolorem, sami się domyślcie. Więc tu już wiedziałam, że coś poszło nie tak i bardzo prawdopodobne, że to będzie jeden wielki niewypał, ale nie poddałam się i jak widzicie, nawet żeby poprawić wizualny aspekt tych ciastek, dodałam na górę orzechy, żeby to cokolwiek poprawiło i szczerze, jak je wyciągnęłam i poczułam ten zapach w tle cynamonu i przypraw korzennych, to miałam takie, ej ludzie, to mogło mi wyjść, to naprawdę mogło mi wyjść.
Ej, szczerze, dokładnie o takie ciastka mi chodziło. Dokładnie o to, że wyszło 5 sztuk solidnych ciasteczek. Znaczy, wiecie, delikatnie się przypiekły, ale nie od razu zostajemy mistrzami. Po prostu to jest praktyka. To jest praktyka, której mi jeszcze trochę brakuje, ale jak na pierwszy raz, znaczy nie wiem jak w smaku, ale serio wizualnie, mega. I w sumie to jest taka idealna porcja, że wiecie, możecie sobie zjeść dzisiaj, jutro, to jest tyle, albo na przykład dla, nie wiem, na jakieś spotkanie, na kawkę czy coś zrobić. Genialne. Dobra, ale teraz smak, bo to jest ważniejsze. Czy dynia jest lepsza w wypiekach niż marchewka? Szczerze, moim zdaniem nie. Marchewka zawsze dla mnie wygrywa w wypiekach, bo jak są właśnie takie... Kurde, no nie wiem, drugim razem Wam zrobię właśnie jakiś fajny przepis. Jakieś właśnie ciastka marchewkowe albo bardziej jakieś takie ciacho murzynka czy coś w tym stylu. Nie mówię, że to jest złe, bo to jest naprawdę bardzo dobre. Ale muszę przyznać, że dynie plus jakieś przyprawy korzenne, mistrzostwo, naprawdę do siebie pasuje. I fajnym zabiegiem było z mojej strony to, żeby dodać jeszcze orzechy na samą górę, bo ja w ogóle uwielbiam takie przypieczone orzechy, takie spieczone w piekarniku właśnie z góry, bo to wydobywa ich taki prawdziwy smak i są od razu lepsze. Oceniam 8 na 10. 8 na 10 to jest naprawdę prawilna ocena.
Zanim w ogóle zacznę temat kolacji, to chcę tylko powiedzieć, że ja nagrywam ten voice-over w listopadzie, jakby żałosne, ja nie mam nic na swoją obronę, że miesiąc montuję ten odcinek, ale szczerze, ja tego Stanleya używam już ponad miesiąc i ja się z nim w ogóle nie rozstaję, sama bym się w życiu nie spodziewała tego, ale dobra, wracamy do kolacji. Spojrzałam na dynię, spojrzałam na godzinę i pomyślałam sobie, robię zupę, na bank robię zupę. No więc jako że miałam jeszcze rosół z sprzed kilku dni, to zrobiłam sobie taką zupę krem, czyli ugotowane, przepraszam, upieczoną dynię włożyłam właśnie do rosołu, starłam imbir, starłam czosnek dla smaku, a podprażyłam słonecznik. Wiecie, jak to w ogóle poprawia smak. Jak jeszcze nie próbowaliście, to koniecznie musicie. I nie spodziewałam się, ale wyszła bardzo fajna konsystencja. Dodałam kurczaka z obiadu, właśnie słonecznik, na końcu jakąś zieleninkę, bo nie może być inaczej. I tak, to jest moja zupa i szczerze powiem Wam, że naprawdę była wybitna i jeszcze Wam coś powiem, tą końcówkę dyni, która mi została, to codziennie zużywałam, żeby robić zupę krem, więc naprawdę się wkręciłam. I oczywiście zostawiam wszystko w opisie, będziecie mogli mieć wgląd do wszystkich przepisów, bo wiadomo, że z filmów nie wszystko widać, ale tak, to był mój cały dzień, oceniam go bardzo dobrze, naprawdę, chyba polubimy się z dynią, szczerze, nie spodziewałam się. No nic, ja zmykam, mam nadzieję, że spróbujecie kilka z tych przepisów. Love you, bye!